Proszę Państwa, następna rzecz, jaka mnie interesuje, to udostępnianie moich fi- filmików. Y, Ten, sprawdzałem, nikt po prostu nie udostępnia. Wszyscy oglądacie, ale nie udostępniacie yy, moich filmików i nie wiem dlaczego. Czy się boicie, czy jak. Yy, po prostu proszę Was, udostępniajcie każdemu, komu mu się da, że, żeby było jak najwięcej yy, widzów i jak najwięcej subskrypcji. Dlatego <clears throat> nie ma po prostu udostępniania filmików. Każdy mówi, że udostępnia, a okazuje się, że nie udostępniacie filmiki. Ile was razy mam pro prosić? Po, po znajomych, a za znajomi znajomych w ogóle nie udostępniają. Dlatego proszę, udostępniajcie moje filmiki na wszędzie, gdzie się da. Dziękuję bardzo i p- proszę was jeszcze raz, udostępniajcie filmiki. B- Byle gdzie, na YouTubie, wszędzie, gdzie się da. Co to wziąć, wejść tu w menu, udostępnij i na Facebooku, na YouTubie, na tym, na tym. Macie kurde znajomych, macie kurde kolegów, przyjaciół, powiedzcie im, że jest taki i taki kanał, niech też udostępniają. Okazuje się, że wy mówicie, że udostępniacie. Tak, komu? Tylko żeście powiedzieli, aha, słuchaj, na YouTubie jest fajny facet, nagrywa fajne filmiki, tego, tego, oglądaj. A nie udostępniacie, po prostu nie udostępniacie. Nikt nie wie o tym. Także zapraszam do udostępniania, do lajka, subskrypcję, komentarz i dzwoneczek. Na, na razie.